Siema Radzymin, ze mną Ela Kursa-Leder. Po raz drugi w wywiadzie, autorka książki pięćdziesiąt dwa głosy duszy. Za nami Zegrze. Powiedz, co my tutaj robimy?
Towarzyszę ludziom w procesach transformacyjnych, w odkryciu swojego potencjału i też to nie jest standardowa praca. To nie jest coś standardowego, to nie jest standardowy coaching, to nawet, tylko to jest na bardzo głębokim poziomie proces, który się nie odbywa w sali, który się nie odbywa w zamkniętym pomieszczeniu, odbywa się właśnie na świeżym powietrzu, ponieważ
No dobrze, ale zaczynasz od tego, żeby zobaczyć, jakie ktoś ma talenty. Powiesz o tym więcej?
tak, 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 na pewno zaczynamy od zrobienia testu talentów. Jest to test, który każdy może zrobić w zaciszu swojego domu, na komputerze. Wtedy robi ten test samodzielnie, a potem z tym wynikiem umawia się na pełen proces. Zaczęłam, bo ja tą grupę założyłam w chwili, kiedy sama zrobiłam właśnie swój test i nie sądziłam, że po tym sześciu latach obecnie dołączy tak wiele ludzi i tak wiele ludzi już jest świadomych siebie, zmian, jakie dokonują.
To zapraszamy do Eli na profile social media, do przeczytania książki, śledzenia i podawania dalej osobom, które potrzebują takiej zmiany.
Tak, Zapraszamy.